Woda. Spodziewałem się, że jak bierzesz turbo, to idziesz w prawo. A ty na wodę z turbo. Zdziwiłeś mnie. Jedzie type. A to może być jeszcze drugi. Ja bym po wieży mierzył. Po wieży. Kadłub nie. SHPTK HK mi wali. Ale tyle co nic. Muszę powiedzieć, że dla mnie widz nie może tyle czasu stać, jeśli tak dużo dzieje się po drugiej stronie. Trzeba było szybciej ruszyć, ale no ruszył. Od lewej strony będziesz miał opuszczenie działa.
Tola 223 Cześć Multi, proszę o rangę VIP w klanie.
Od prototype się pojawił.
Nick, Generation, pozdrawiam.
No to akurat papier.
25 zł.
Zamiast tak wyjeżdżać i pokazywać dolną płytę, wolałbym wychylać się tutaj, prawda? W tym miejscu. Dziwne, że nie przebiło cię E75. Ładny strzał, tylko wychylasz się w takim miejscu, gdzie jesteś bardzo mocno narażony na ostrzał, wiesz? Dlatego wolałbym, żebyś się wychylał bardziej z lewej strony. Prototype, uważaj, prototype jeszcze, prototype. Widzisz?
Rozumiesz, co ja powiedziałem do ciebie, że tutaj po prostu bardzo mocno jesteś odsłonięty. A wystarczyłoby z lewej strony tak już wychylać i byś nie ponosił strat. No 1000 HP nam ubyło na tej walce. Wydaje mi się, że mogliśmy tego uniknąć. Skorpion strzeli w kogoś innego. Trudny strzał. I samochodzik przeszkadzał. Teraz chyba trzeba byłoby wrócić na bazę, co? Czy nie wracamy na bazę? Chyba nie będziemy wracać. Lee spadł. Zatrzymali się chyba. Będziesz jechał, czy będziesz snajpił? O kurde! A kto to? <laughs> O, podpalenie! Kolega bez gaśnicy. Na Waffentragera można rozważyć heka. Even! O kurde. O, w takich sytuacjach nie lubię używać autaima. No ale udało się, weszło. Da ci pewnie magazynek. Nie, jednak strzelił jedną w ziemię. Dość ryzykownie tutaj wjeżdżamy w crossa od Evena Waffentragera. O, Waffentrager po lewej. Jest okej, tylko żeby dobijać lufy. BZ w dupę za 1000 mógł strzelić. Na szczęście tylko 336. Brakuje golda. Czy to wejdzie, sądzicie? Pewnie nie. No właśnie. No tutaj zły dobór amunicji oczywiście, tak? Za mało goldowych. Na tym czołgu powinno się mieć, nie wiem, z 4 zwykłe. Nie 14, 4, co nie? Mimo losowania na ósemki brakuje ci penetracji. To co by było, gdyby rzucił ci na dychy? To w ogóle byś nie miał penetracji. Także na pewno rozważ zmianę tego układu amunicji, aby być bardziej skutecznym na przyszłe bitewki.
Już ładuję, teraz można się skupić na prawej. Ciekawy jestem, czy właśnie w tego AMX-a nie lepiej strzelić. On chyba jest na awku. Nie rusza się. Siadło i koniec bitwy. Przyjemnie, bardzo tak łatwo. Mam do powiedzenia w sumie dwie rzeczy takie bardzo ważne. Rozważ zmianę amunicji i po drugie, w tym miejscu pamiętaj, żeby wychylać się od lewej strony. Nie na samym szczycie wzniesienia, bo bardzo ładnie wtedy widać twoją podłogę. I tam cię Skorpion dwa razy przebił. Dziwne, że 7-5 cię nie przebiło, bo był rykoszet. Były jeszcze detale, jak na przykład tam mierzenie w policzki Tajpa, można było strzelić po wieży. Troszeczkę szybciej można było tutaj podjechać, jak zobaczyłeś tyle kropek po drugiej stronie, ale to są już detale, więc nie chcę się tego czepiać, bardziej te rzeczy, które są najpilniejsze, najważniejsze. No i taka fajna bitwa ponad 9 koła. Nie zdarza się często, to jest taka już naprawdę solidna. Kolejna wiadomość jest od pana Dawidosa. Dawidosa. Zobaczmy, co pan Dawidos ma do zaoferowania nam do oceny konta. Dawidos. Okej. Panie Dawidos, konto